W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak działa tryb Steal a Brainrot. W dzisiejszym odcinku ukradniemy jak najlepsze Brainroty tylko się da. Jestem początkującym w tej grze, mam siedem tysięcy, bo ukradłem przed chwilką jednego. No ale został mi go znowu skradziony, ale na spokojnie odrobimy się. Jak działa ta gra? Ogólnie tutaj na środku się respią ciągle nowe Brainroty, które można sobie kupić i ci będą dorabiać. Albo w lepszy sposób, nie wydawając pieniędzy, podchodzić do kogoś bazy i na przykład, nie wiem, tutaj najlepszy jest ten, ciach ciach, klikasz E, znaczy no lepiej mówiąc trzymasz E, bierzesz sobie go i idziesz do twojej bazy. Zobaczymy, czy nam się uda, czy nam złapie. Nie złapie nas chyba, okej, dobra, w porządku, dobra, zarąbiście. Widzowie, udało się, mamy pierwszego Brainrota w bazie, który nam daje sześćdziesiąt pięć dolarów na sekundę. To jest naprawdę dobrze, jak na początek, nie narzekam, nie musiałem nic wydać. No, zarabiałem teraz pieniądze, mogę sobie kupywać tutaj po prostu dalej, albo iść dalej i robić to samo, nie? Tutaj co, mamy takiego, ale to no weźmiemy sobie, czemu nie? Jak za darmo to bierzemy. Tak, o, idziemy sobie teraz z nim do bazy. W taki sposób się szybko dorobimy i naszym celem ogólnie jest w tej grze, aby zrobić jak najwięcej rebirthów, ponieważ odblokowujemy przez to premię, jeśli chodzi o pieniądze dorabiane za każdym rebirthem. No i jakieś właśnie takie future'y, tak zwane dodatki, żeby szybciej chyba biegać i takie rzeczy, więc no, bardzo opłacalna rzecz na pewno. No i super, mamy już dziesięć tysięcy dolarów, możemy sobie kupić coś fajnego. Ale nie, my dalej będziemy kraść. Tutaj jest jakaś inna baza otwarta i tu mamy tego, Tung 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 Sahur diamentowego, weźmiemy sobie go i ukradniemy. Idziemy teraz tylko do bazy, tam są zamknięci, to, to może od, tam od jednego z nich. No i super, mamy już trzeciego Brainrota teraz w bazie. Już trzy nam się udało ukraść, to jest bardzo dobrze. Ogólnie widzowie, jeśli byście chcieli więcej odcinków z Brainrota od mojej osoby, no to zostawcie po prostu łapeczki i subika, napiszcie jakiś komentarz, ja się bardzo ucieszę, a my idziemy dalszą bazę szukać, gdzie można ukraść Brainrota. Tam jest otwarte, czy tam jest coś ciekawego? Zobaczymy sobie. O, kaczki, dobra, to mi się bardzo podoba, ale chyba nam się nie uda się. Ej, uda nam się legendarnego ukraść? To by było mega, jakby nam się to udało. Proszę, proszę. Dobrze, widzowie, udało nam się, mamy Chimpanzini Bananini. To jest legendarny, trzysta na sekundę nam daje. Nie no dobra, to jest udany. Udany początek na pewno. Tak w szybki sposób się milionerami staniemy. Na rebirfa potrzebujemy, już mamy Tung Tung Sahura, jeszcze Tripi Tropi. jeden milion dolarów. No dobra, to na spokojnie nam się uda. A ty co, chcesz mi tu ukraść? Ale mnie uderzył ham. Dobra. Poczekamy chwilkę tylko, żeby zamknąć od razu bazę, żeby nam nic nie ukradziono. No i super. Niech on se mnie bije, bo na tym tylko traci czas, a ja teraz wyjdę zaraz, gdzie on nie może wyjść. Jach. No. To spróbuj sobie wyjść, kolego, stamtąd, bo nie wyjdziesz teraz. A my tutaj będziemy szukać następne brainroty skradzenia. Chociaż kurczaczki, on tu jest w środku. Mnie to trochę niepokoi, bo czterdzieści sekund zostało. Ze czterdzieści sekund powinienem dać radę. I ten otwiera zaraz? Nie. Tutaj jeszcze jest. To jest epicki.
Rar. Dobra, weźmiemy sobie tego, kradniemy go, bo kolega chyba coś nie zauważył i drugiego brainrota mu skradamy. To jest naprawdę fajnie. A i nie udało się jednak, nieważne. O, tylko się wracamy, żeby nam ten nie ukradł. Myślę, że nam ukradnie cham jeden. A, pobiję cię kolego, chodź tu. No, i leżysz na ziemi. Antony Gamer, zostajesz tutaj, zamykam cię znowu. Ej, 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 ej. To jest bardzo niedobrze. O, i co ty chcesz kraść? Nic ci nie ukradniesz, kolego. Mamy jakiś bogatego chyba, o, Mitkama nawet, który daje po pięć tysięcy na sekundę. To coś ciekawego, nie? Dobra, to trzydzieści sekund byśmy musieli uciekać. Odczekać, ale problem jest taki, że ona tutaj ciągle siedzi, nie wyjdzie stąd, więc nie mam w sumie kiedy. Tylko szybko pobijemy, bo mi tutaj trzyma mojego brainrota. Nie wiem, co to ma być w ogóle. Dobra, mam sześćdziesiąt tysięcy. Czy sobie kupić coś fajnego, myślę? A czemu nie Bandito Bombito? Bobrito, sorry. <laughs> Bandito Bobrito. A ty, kolego, myślisz, że cię nie widzę? Czekaj mi stąd. Tutaj jest za pięćdziesiąt, a nie, za sześć tysięcy. Ciekawsze to będzie? Póki co nie ma, no dobrze. To naszym celem na ten odcinek jest osiągnąć pierwszego rebirfa. Zobaczymy, czy nam się to uda. Mam nadzieję, że jak najszybciej. No ale w razie co... O, i prawie by mu się udało. W razie co po prostu wrócimy po przerwie lekkiej, jak już trochę się dorobię i tutaj ogarnę. A wy nie zapomnijcie, aby zostawić łapeczkę, no i widzimy się zaraz za sekundkę. Dobrze widzowie, już mamy sto siedemdziesiąt siedem tysięcy na koncie, więc jest bardzo super, jest naprawdę fajnie. Ja tam zdarza, bo czemu nie, jestem trochę chamski, <laughs> ale zdarza się, co nie? Dobrze widzowie, a więc idziemy teraz szukać następnego brainrota do skradzienia, bo potrzebujemy pieniążki, musi to szybciej iść jakoś. Zobaczmy, co tutaj kolega ma ciekawego. O, ma legendarnego kraba, dobra. Tego bym bardzo chciał, więc proszę, aby się udało. Już idziemy, idziemy. Proszę, proszę, żeby nikt tutaj teraz nie zaszkodził mi tylko. No i jest, tutaj mi zaszkodził. No cham jeden. Nawet to nie była jego baza. I dlaczego on to robi? Nie wiadomo. Dobra, bierzemy kraba. Próbujemy jeszcze raz kraba skraść. Dobra, ale teraz każdy kradnie, więc jest naprawdę super, bo nikt teraz nie będzie chociaż przerywał. No i idzie tutaj cham jeden. No i czemu on to robi? No co za cham? To jest nawet nie jest jego baza. Dobra, spróbujemy. Oj, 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 jednak nie, nie spróbujemy, bo mi właśnie chce skraść kolega tutaj coś nieładnego. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, nie ma, nie ukradniesz mi, chamie. Dobra, wracamy się teraz tam do bazy, bo chcę tego legendarnego kraba. On jest mój. Ten jeden tylko wszystko psuje, kurczaczki, cały czas. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Tam ktoś próbuje mojego chimpanzini ukraść, co za cham jeden. No, dobra, nie, nie uda się, to się nie uda. A my tutaj idziemy do bazy z powrotem, bo to jakiś kolega z breclem na plecach mi chce ukraść chimpanzini bananini. Tak nie może być. No, połóż się na ziemię, dokładnie tak. A, dobra, trzydzieści sekund. No nie będę miał czasu, żeby pójść i ukraść to tam, ale zaraz spróbujemy od nowa. To jest za trzydzieści tysięcy jakiś, ja sobie go kupię po prostu, żeby było dodatkowe pieniądze, bo czemu nie? A ty co sobie myślisz cały czas, kolego? No, no nie dam ci, no, no nie ma. Tego sobie sprzedam, bo to jest jakiś słabiutki, który daje dziewięć dolarków, takiego nawet nie chcę i nie potrzebuję tutaj. Być, nie chcemy biedy, chcemy bogactwo, tak jest, widzowie, dokładnie tak. Dobra, sprzedajemy tego, ciach. Sprzedaliśmy, ten niech se tu siedzi, masz tu jeszcze raz w główkę dostałeś. Tamten teraz zamknął bazę, tutaj jest jakaś otwarta od batona, to można batonowi skraść tak wtedy. Jakiś, który daje najwięcej, to jest chyba ten. Bieremy go, łapiemy.
Tam jest jakiś ten gościu znowu, który każdego bije, ale dobra, może mi się uda. Uda się, uda się. Wierzę w to, wierzę w to. No i super, mamy następnego Brainrota, udało nam się, super. No powoli idzie do przodu, już dwieście trzydzieści tysięcy na koncie, brakuje, no jest to już jedna czwarta rebirfa ogólnie, więc bardzo super, bardzo super. A gdy nam uda się zrobić pierwszego rebirfa, to już osiągnęliśmy sukces. A ciebie będę dalej bił, chamie, bo ty mi tu siedzisz i tylko nerwy robisz. O, niewygodne. Eee, czy bazy wszystkie są zamknięte? Tamte jest znowu otwarte z tym właśnie jednym legendarnym krabem. To tam się wrócimy zaraz, tylko tutaj musimy zamknąć. Wyjdziesz, czy zamknąć cię znowu? No to zamykam cię znowu, nie? Dobra, czyli sześćdziesiąt sekund mam. A, i zamknął bazę. Tutaj jest otwarta, tylko to jest bieda jakaś. To jest za sto tysięcy balerina cappuccina. Myślę, czy ją kupić, opłaca się? Szkoda mi trochę pieniędzy w tej chwili. A, masz tu. A, ci zepsuję, nie masz. Nie ukradniesz se. A, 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 wszystko zamknięte. Dobra, to wracamy póki co do siebie. Skolektujemy sobie wszystkie pieniążki. Dobrze. dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy, to jest naprawdę już pieniążek dobry. Tripi Tropi będę mógł sobie kupić, żeby już mieć to z głowy po prostu, więc jak znajdę tutaj Tripi Tropi, to sobie go kupimy. Ale póki co nie widzę nigdzie Tripi Tropiego. Znowu zbierzemy. Ciach, ciach, ciach. Raz, zaraz już trzysta tysięcy będzie. Kurczaczki. O, tam z tyłu jest otwarte. To zamkniemy szybko te drzwi i pójdziemy ukraść mu Brainrota jak najlepiej. Ra... O, zamknięte drzwi, no i idziemy teraz tam do niego i kradniemy. Zobaczymy, czy nam się uda. On tu może mieć coś ciekawego znowu. Tu najlepszy jest... Ten jest najlepszy. Ej, ała, no nie. No co ty sam myślisz? Dobra, no to ja to robię inaczej. Resetuję sobie postać, w taki sposób sobie wrócimy do naszej bazy. Dla wygody. Dobra, trzydzieści sekund. Tam z tyłu jest otwarta baza, spróbujmy, tylko daleko jest. Muszę w te trzydzieści sekund tam wrócić, żeby mi nikt nie ukradł, ale ja chcę tego kraba. Ten krab byłby naprawdę super, bo to już są dodatkowe duże pieniądze, które się dostanie. Więc spróbujemy, może się uda. A jednak może być ciężko. Miejmy nadzieję, że nie trafi nas kolega, bo byłoby szkoda. Dobra, dobra, uda nam się, widzowie, uda nam się. Widzowie, udało się, dobrze, mamy następnego legendarnego. Więc wspaniale, że dwa legendarki mamy. Mamy Chimpanzini Bananini i mamy Szef Cabra Takabra. <laughs> Nie, jak on to jest? Raba Ra Kadabra. Dobrze. Mamy Trick Track Barabum, Bri Bri Bikus Dikus Bombicus. No jakie fajne. Dobra, super. Dwie legendarki, już mamy trzysta siedemdziesiąt tysięcy. To tak szybko idzie, naprawdę, widzowie. Uda nam się to w tym odcinku. Zrobimy pierwszego rebirfa. To jest naprawdę sukces. Idziemy teraz do tego batona. On to chyba coś nowego ma. dwadzieścia pięć koła weźmiemy sobie delfinka? Delfinka sobie weźmiemy, bo czemu nie? Delfinek chyba to najdroższy tak czy siak, więc bierzemy go. Oj, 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 uderzył mnie. No i po delfinku, no szkoda. A może ten ma coś... O, Tripitropi mieliśmy kupić, to kupię od razu Tripitropi, żeby mieć z głowy tą misję na tego rebirfa tutaj. Zbrakuje nam w sumie tylko pieniądze i będziemy mieli pierwszego rebirfa, no, no i wspaniale. Dobrze, zbieramy sobie czterysta trzydzieści tysięcy na koncie, jest, jest, no i wspaniale. Teraz Tripitropi tutaj do nas wchodzi, mamy to, mamy misję z głowy, tak? Teraz tylko jeszcze pieniądze, super. To jakaś baza, o, to może być coś biednie, ale tego mogę wziąć po prostu, żeby było, bo co, no za darmo to za darmo, tak? Nie będziemy tutaj wybrzydzać, bo pieniądz to pieniądz. Mamy następnego Brainrota skradzionego. Ile już nam się ukradło, udało ukraść? osiem Brainrotów już się udało ukraść, tak krótki czas, w jednym odcinku, to jest naprawdę dobrze, dobry wynik. To ta sachurę bym mógł wziąć zaraz. Muszę pierw zamknąć u siebie drzwi. O, ja ci popsuję to, sorry. Dobra, to nikt nie może być bogatszy ode mnie, wiadomo, jest tylko ja muszę być tu najlepszy, widzowie, bo ja jestem KlikToXD, No właśnie, to co ciekawego jest, nie? Ten ma bardzo fajne tutaj rzeczy i otwiera się teraz. W sumie bym chciał tego Brainrot. Ajajaj, no to jednak nie będę chciał, nie udało. Dobrze, pięćset tysięcy, jesteśmy już na połowie, ponad połowę już mamy na Rebirtha, więc wspaniale. My tutaj poszukamy dalej, widzowie, i zobaczymy się znów, gdy mi się uda uzbierać dosyć na Rebirtha. Widzowie, nie wierzycie, co się właśnie wydarzyło. Udało mi się ukraść mityka. Mamy pierwszego mityka w swojej bazie. No i wspaniale, daje on tysiąc dwieście dolców na sekundę. To już jest naprawdę dobry pieniądz, więc w sumie już zaraz powinniśmy mieć milion na koncie. Więc dobrze, mamy dwie legendarki i jednego mityka. Udało nam się takie dobre rzeczy skraść. Naprawdę jestem dumny z tego, co mi się udało w taki krótki czas. Tylko trzeba było coś sprzedać takiego tańszego, żeby sobie lepszy ten wziąć. Bobrito, niestety, dziękuję ci za twoje towarzystwo i za dobre początki, ale lecisz. Do widzenia. Dobrze, mamy jedno miejsce teraz na jakiegoś następnego Brainrota, a brakuje nam jeszcze sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów, aby zrobić rebirtha. Czy da się to jeszcze coś ciekawego skraść może na szybko? Chyba nie, bo wszystko zamknięte, a tam jest jakiś bambik, który nie ma pieniędzy, więc od niego nawet nie będziemy brali, nie? <laughs> Dobrze, mm, a to wracamy do bazy, póki co zbieramy ciach, ciach, ciach. Dobrze, jeszcze tylko sto siedemnaście tysięcy i możemy zrobić tego rebirtha i nam się udało, widzowie, na dzisiejszy odcinek. To jest naprawdę sukces. Napiszcie w komentarzach, czy już gracie, graliście w ten tryb, bo jeśli tak, to napiszcie, jaki jest wasz najlepszy brainrot, jakiego mieliście albo skradliście. I co wy, jeśli będziecie chcieli, to owszem, można też razem zagrać, więc będziecie mogli dodać mój nick. Wiadomo, tak jak na YouTubie, KlikToXD i będzie można razem kraść innym brainroty i razem być najbogatszym społeczeństwem, najbogatszym społeczeństwem w całym Robloxie, wiadomo. Dobra, i brakuje nam tylko jeszcze dwadzieścia tysięcy. Dobra, dobra, zbieramy, zbieramy i zaraz będzie, widzowie. I nam się wreszcie uda, no nie wierzę, na szczęście. Dobrze, widzowie, udało się. Mamy teraz milion na koncie. To teraz idziemy na rebirtha i robimy to, widzowie. Jesteście gotowi? trzy, dwa, jeden. No i mamy pierwszego rebirtha, widzowie, udało się, no i wspaniale. No dobrze, widzowie, to ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Następny odcinek też już za niedługo będzie, więc bądźcie aktywni na kanale. A w następnym odcinku spróbujemy może nawet dwa rebirthy pod rząd zdobyć. Jeśli by się udało, byłoby wspaniale. A tak to dziękuję i siemaneczko.